Żono, chodź tutaj.
Taka żona to skarb.
Państwo tak w ogóle to długo jesteście małżeństwem?
Niedługo.
Niedługo? Jak długo?
Trzy, jesteśmy po ślubie.
Widzisz?
Będzie
A ty nawet nie rozmyślasz o tym.
Nie ma na co czekać, jeżeli się uważa, że to jest ta osoba właśnie.
Tak, to trzeba brać, jeżeli nie, to trzeba uciekać.
Tak.
To, że tak powiem, idę ochłonąć trochę, bo to za dużo ciężkich tematów.
Dobra, to ja Państwu nie przeszkadzam. Idę Tomka namawiać do małżeństwa.
Powodzenia.
W małżeństwie jak w wykończeniówce. Starasz się, a i tak co krok to usterka.
Nie da rady. Nie. Mówię ci, chyba trzeba będzie tamten.
Naprawdę jest bardzo trudno po poszerzać otwór w ten sposób. Da, da się to zrobić, ale nie w ten sposób.
Tak? No to patrz teraz, niewierny Adamie.
Dobra.
Rurka przychodzi. Pytanie, w co mamy wkręcić teraz wkręty.
No i co tutaj? Nie.
Houston, mamy problem.
No ale co?
Coraz większy problem.
Nie. Nie. Tak. Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Uwaga, bo teraz ja robię.
Chłopaki, regał przeżyje to ostre cięcie.
To jeszcze gorszy pomysł. To jeszcze gorszy pomysł, po prostu.
Nie ma złych pomysłów, są tylko źle zrealizowane.
Chyba ja będę robił.
To masz.
Cofamy to i jednak są złe pomysły. Małżeńska masakra wyrzynarką elektryczną.